Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam akumulatorową lampę warsztatową Parkside z Lidla. Dobra, więc w końcu doczekaliśmy się dużego akumulatorowego halogena z Parkside'a o maksymalnym strumieniu świetlnym 2000 lumenów. Z przodu mamy tutaj 20 diod LEDowych. Barwa światła to 5700 kelwinów, jest to barwa światła dziennego, a więc mamy tutaj dosyć jasne światło. Ustawiać możemy w wielu pozycjach lampę. Jest ona obrotowa wokół własnej osi 360 stopni. Skręcamy ją tym dużym czerwonym pokrętłem. Możemy dosyć mocno skręcić i to stabilnie stoi w każdej pozycji. Lampa posiada kilka możliwości transportu, kilka możliwości mocowania tej lampy. Mamy tutaj również kilka możliwości zasilania tego reflektora. Ponieważ takie podstawowe, myślę najbardziej przez każdego oczekiwane, to zasilanie przez akumulator 20V serii X20 V Team, czy to dwójka, czy czwórka. Tutaj nawet z czwórką podczas obracania nie ma żadnych problemów, mimo że czwórka jest gruba. Natomiast co jest jeszcze fajniejszą sprawą, ten reflektor możemy zasilać akumulatorami również serii X12 V Team 12V za pomocą właśnie takiego adaptera, który jest dołączony do zestawu. Możemy tu montować 2 i 4 amperogodziny akumulatorki i lampa również nam zagada. Dodatkowo, jeżeli ktoś nawet nie ma akumulatorów, możemy również sobie to po prostu podłączyć do gniazdka, do sieci, bo w zestawie mamy również zasilacz. Podstawowy, standardowy uchwyt to oczywiście ten od góry, ale przenosić, trzymać możemy tutaj również na kilka sposobów. Jest ona dosyć poręczna do przenoszenia, nie jest aż taka ciężka, natomiast jak chodzi o ten sam uchwyt od góry, no to widzicie, w grubszych rękawicach może tutaj być dosyć ciasno. Tutaj spód lampy jest płaski, poza takimi centymetrowymi nóżkami wystającymi. Jest to wszystko z plastiku, nie ma tutaj żadnego gumowania. Ponadto już widać, że tutaj możemy lampę zamontować na statyw. Mamy dwa gwinty, 5 ósmych i 1 czwarta. Otwór typowy na jakiś haczyk, gwóźdź, no ale oczywiście widać tutaj kilka otworów, no i możemy to po prostu jakoś transportować, ale również zamocować za coś.
No i jak to bywa w tych lampach tego typu, mamy tutaj dosyć spory hak, również plastikowy. Możemy sobie to śmiało zawiesić, czy to na jakąś gałąź, czy po prostu na jakąś rurkę, na cokolwiek wystającego. Na akumulatorze 2 Ah, 12V, 50 minut pracy, na czwórce dwa razy więcej, 100 minut. Dwójka 20V, 85 minut świecenia, natomiast czwórka 170. W praktyce świeci to troszkę dłużej, natomiast już do tych 170 minut to świeci z maksymalną mocą, natomiast potem to troszkę słabnie. Jak chodzi o adapter, to jego budowa nie pozwala na podłączanie do urządzeń serii X20 V Team. Jeden przycisk włącz, wyłącz, drugi manipulacyjny. Mamy trzy tryby świecenia, pierwszy 100%, drugi połowa mocy 50% i trzeci migający. Zasilacza około 100 cm. Dobra, ogólnie rzecz biorąc, moja opinia na temat tej lampy jest jak najbardziej pozytywna. No grzechem po prostu, tak jak już kiedyś powiedziałem, byłoby nie mieć tej lampy, używając narzędzi z serii X20 V Team, czy nawet w tym przypadku 12. Nawet nie używając tych akumulatorów, to, że mamy dołączony sam zasilacz, również to jest duży plus i moim zdaniem ta sama lampa jest po prostu warta ceny. Kilka minusów ona oczywiście ma, można by dywagować nad tym, że nie mamy tutaj nic ogumowanego, żadnej gąbki, jak to jest w Yato na przykład, czy tam ogumowanie w Erbauerze. Rączka przy rękawicy mogłaby być troszkę większa, jeżeli będziemy ją nosić w czymś, jakiejś tam grubszej rękawicy przenosić, w zimę na przykład. Tutaj to jest płaskie, a więc trzeba to stawiać na równym terenie. Gdy mamy to orurowane tak jak w Yato, no to tutaj mogą być jakieś tam kamienie czy coś. Lepiej się to zachowuje po prostu w terenie. Natomiast w Yato nie mamy możliwości zamocowania za pomocą gwintu w statywie. Tutaj mamy dwa gwinty, bardzo fajna opcja. Natomiast jak chodzi o zamocowanie tego do statywu, no to nie do takiego statywu do zdjęć, do telefonu, do aparatu, tylko to musi być już coś cięższego, jak na przykład do reflektorów, no bo ponieważ ta lampa z akumulatorem na przykład 4 Ah mogłaby taki statyw bardzo łatwo przewrócić. Duży plus na pewno za tą uniwersalność, ponieważ nie dość, że możemy zasilać tą lampę akumulatorami 20-woltowymi, możemy również to robić dwunastkami. Jak nie mamy żadnego akumulatora, zrobimy to po prostu zasilaczem, który jest w zestawie, a więc moim zdaniem za tą cenę, z tymi możliwościami jak najbardziej opłaca się mieć taką lampę warsztatową, roboczą. Można to używać wszędzie, czy przy grillu, na wycieczkach, jeżeli gdzieś wracamy po ciemku. Lampa świetnie się spisuje, latarki, lampy w domu po prostu muszą być. Mówiąc o takich lampach, ja głównie patrzę pod kątem jakichś tam prac późnym wieczorem, budowlanych, z betoniarką, coś w tym stylu. Możemy sobie zawsze gdzieś doświetlić takimi lampami. Natomiast jak chodzi o pracę czy na deszczu, czy przy zapyleniu podczas jakiegoś tam szlifowania, no to tutaj mamy stopień ochrony tylko IP20, a więc można powiedzieć, że przed pyłem czy przed wodą jest to praktycznie żaden stopień. Nie należy tej lampy wystawiać na deszcz lub na duże zapylenie. Przechowywać w suchym, czystym miejscu, tak jest napisane w instrukcji. Tutaj ta obudowa lampy wcale nie jest tak bardzo wypuszczona do przodu. Mogłoby to chronić przed upadkiem lub po prostu jakieś tutaj orurowanie, takie odbojniki. Myślę, że również to w pewnych sytuacjach mogłoby coś dać. Na pewno takie zabiegi zamortyzowałyby upadek, mogłyby uratować lampę przed upadkiem na jakąś kostkę, jakiś beton, tego typu sprawy. Piszcie, co sądzicie o tej lampie, jakich wy lamp używacie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!